Dzień dobry, tu Jolanta Wasilewska, Lepsza Strona Edukacji. Dziś opowiem o nowej ścieżce awansu nauczycieli, która będzie obowiązywać od 1 września 2022 roku. Będziemy mieć już tylko dwa stopnie awansu: nauczyciela mianowanego i dyplomowanego. Nauczyciele, którzy rozpoczną pracę od września, albo ci, którzy już pracowali wcześniej, ale niestety nie mogli z różnych przyczyn rozpocząć stażu na stopień nauczyciela kontraktowego, staną się nauczycielem początkującym. Umowę z nimi dyrektor podpisze na 2 lata szkolne. Wyznaczy mu mentora, który będzie służył mu pomocą w tym czasie w przygotowaniu się do zawodu. Jego okres przygotowania się do zawodu będzie trwał 3 lata i 9 miesięcy. W drugim roku pracy praca nauczyciela przygotowującego się do zawodu jest oceniana przez dyrektora. Przed dokonaniem oceny dyrektor wraz z komisją obserwuje zajęcia prowadzone przez nauczyciela i bierze pod uwagę przy ocenie właśnie to, w jaki sposób nauczyciel poradził sobie podczas tych zajęć. Jeśli ocena pracy nie będzie co najmniej dobra, niestety umowa o pracę tego nauczyciela nie zostanie przedłużona. Jeśli ta ocena pracy będzie co najmniej dobra, nauczyciel może dalej kontynuować staż. Umowa z nim zostanie podpisana na czas nieokreślony. W ostatnim roku, przed złożeniem wniosku o podjęcie postępowania egzaminacyjnego, nauczyciel będzie po raz kolejny oceniany. I tutaj znów będzie musiał przeprowadzić zajęcia przed komisją i ponownie, jeśli uzyska pozytywną opinię o tych zajęciach i co najmniej dobrą ocenę pracy od swojego dyrektora, będzie mógł złożyć wniosek o podjęcie postępowania egzaminacyjnego i będzie mógł zdawać egzamin przed komisją. Po uzyskaniu stopnia nauczyciela mianowanego już rozpoczyna przygotowanie do uzyskania stopnia nauczyciela dyplomowanego. To przygotowanie do uzyskania stopnia nauczyciela dyplomowanego będzie trwało 5 lat i 9 miesięcy od momentu uzyskania stopnia nauczyciela mianowanego, czyli od daty na akcie nadania tego stopnia. Z kolei teraz, w ostatnim roku przed zakończeniem tego okresu 5 lat i 9 miesięcy, nauczyciel musi złożyć wniosek do dyrektora o ocenę pracy. Jeśli ta ocena pracy będzie co najmniej bardzo dobra, może składać wniosek o podjęcie postępowania kwalifikacyjnego.
Zarówno w tym okresie 3 lat i 9 miesięcy przygotowania do zawodu, jak i potem w okresie 5 lat i 9 miesięcy, jeśli nauczyciel będzie nieobecny nieprzerwanie dłużej niż 30 dni, to czas ten oczekiwania na uzyskanie stopnia awansu będzie wydłużał się o czas tej nieobecności. Teraz staż będzie ściśle związany też z oceną pracy. Ta ocena pracy będzie dokonywana według nowych kryteriów. Jeżeli są wśród oglądających dyrektorzy, to zapraszam Was bardzo serdecznie na kurs online dotyczący awansu zawodowego nauczycieli. Link do zapisów na kurs znajdziecie pod filmem. Jeśli też nie macie czasu, a na pewno tak jest, macie bardzo dużo spraw, aby teraz analizować wszystkie przepisy dotyczące awansu zawodowego, chętnie przyjadę do Was, do Waszej szkoły czy przedszkola i poprowadzę takie szkolenie z zakresu awansu dla Waszych nauczycieli i odpowiem na wszystkie pytania. Jeżeli chcielibyście zamówić u mnie takie szkolenie, to pod filmem znajdziecie adres mailowy do mnie. Bardzo proszę o kontakt. A wszystkim nauczycielom, którzy rozpoczynają pracę w tym zawodzie, życzę wiele, wiele satysfakcji, bo ta praca naprawdę jest satysfakcjonująca i praca z dziećmi jest pracą wspaniałą. Myślę, że się o tym przekonacie. Moim zdaniem najpiękniejsza praca, jaka może być, to, czego możemy sobie tylko życzyć, to żeby nasi ustawodawcy nie utrudniali nam tej pracy, aby uwierzyli w to, że nauczyciel jest mądrą osobą i będzie wiedział, jak pracować i jak rozwijać swoich podopiecznych. Wszystkiego najlepszego w tym roku szkolnym dla nauczycieli i dla dyrektorów. Dużo siły, oby ten rok był naprawdę wspaniały. Dziękuję za uwagę.